A tak w ogóle to słuchajcie, możemy to jeszcze zrobić w ten sposób.
Cześć, witajcie na kanale Piłka dla wszystkich, na którym pomagałem Wam podnosić Wasze piłkarskie umiejętności. Dziś znów łączymy się z trenerem Rafałem Wiśniowskim, którego możecie pamiętać z poprzednich odcinków. Cześć Rafał.
Cześć Dominik, cześć widzowie. Dziś kolejny ważny odcinek, w którym chcielibyśmy Wam pokazać, jak powinna wyglądać prawidłowa rozgrzewka, jeżeli siedzicie na ławce rezerwowych i trener planuje za 5-10 minut zmianę. Oraz drugi wariant, kiedy Wasz kolega lub koleżanka doznała kontuzję i nagle musicie wejść na boisko. Co wtedy trzeba zrobić? Zaraz Wam pokażemy. Aby podtrzymać odpowiednią temperaturę ciała, jeżeli jesteśmy zawodnikami rezerwowymi, jednym ze sposobów, korzystając ze wzorów najlepszych klubów na świecie, jest ciągła rotacja zawodników rezerwowych, którzy co 4-5 minut chodzą rozgrzewać się przy linii bocznej. W tym czasie wykonują kilka ćwiczeń ogólnorozwojowych, kilka ćwiczeń rozciągania dynamicznego, kilka przyspieszeń, hamowań czy wyskoków. Czasami widzimy w telewizji, jak zawodnicy przykryci są kocem, natomiast uważam, że nie jest to najlepsze rozwiązanie, bo w momencie, kiedy nagle będziecie musieli wejść na boisko bez odpowiednio przeprowadzonej rozgrzewki, to istnieje pewne ryzyko. Przede wszystkim Wasz organizm nie jest przygotowany na nagły, maksymalny wysiłek, jaki Was czeka na boisku piłkarskim, co w konsekwencji grozi Wam odniesieniem urazu. Dlatego jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji, że musicie wejść na boisko bez tej rozgrzewki, to warto wykonać kilka ćwiczeń rozciągania dynamicznego już na samym boisku. A teraz pokażemy Wam szybką, krótką i skuteczną rozgrzewkę, którą będziecie mogli przeprowadzić, jeżeli za chwilę będziecie musieli wejść na boisko. Pierwszym ćwiczeniem będzie przyciąganie kolana do klatki piersiowej. Schodzimy sobie nisko do ćwierć przysiadu. Naszym zadaniem jest przyciągnąć kolano do klatki piersiowej z jednoczesnym uniesieniem stopy na palce. Schodzimy do ćwierć przysiadu, przyciągamy kolano do klatki piersiowej. W tym ćwiczeniu będziemy skupiali się na rozciągnięciu grupy kulszowo-goleniowej oraz stabilności jednonóż nogi podporowej. A tak w ogóle to słuchajcie, możemy to jeszcze zrobić w ten sposób, że łapiemy za piszczel, przyciągamy kolano do klatki piersiowej, rozciągamy wtedy mięśnie pośladkowe, głównie pośladkowy średni. W kolejnym ćwiczeniu skupimy się na rozciągnięciu mięśnia czworogłowego uda. Łapiemy za stopę ze wspięciem na palcem, idziemy do góry, schodzimy nisko, łapię za stopę, wspinam się na palce. Bardzo ważne jest, aby nie łapać nogi w ten sposób, tylko aby kolano było przy kolanie.
Trzecim ćwiczeniem będą wykroki do boku. Tutaj w głównej mierze skupimy się na rozciągnięciu grupy mięśni przywodzicieli. Wykonujemy zamaszysty wykrok do boku, szybki powrót. Daję krok do przodu, wykrok do boku, szybki powrót. Kroczek, wykrok do boku, szybki powrót. Sięgam wysoko kolanem, mocno odbijam się od ziemi. Czwarte ćwiczenie wykonamy w dwóch wariantach. Będą to dynamiczne wymachy nogi zarówno do przodu, jak i do boku. Te dynamiczne ruchy będą odzwierciedlały specyficzne ruchy, jakie występują na boisku. Wymachy nogi do przodu będą odzwierciedlały nam kopnięcie piłki. Zwracamy też uwagę, żeby mieć stabilny tułów, nie zginać się w tułowiu oraz żeby szybko ściągać nogę do ziemi. Kolejnym wariantem, drugim, są wymachy nogi na zewnątrz. Również trzymamy stabilny tułów, ściągamy szybko nogę do ziemi. Ten ruch odwzorowuje podanie piłki wewnętrzną częścią stopy. W ostatnim ćwiczeniu połączymy cztery istotne elementy, jakie występują w grze w piłkę nożną. Wyskok, przyspieszenie, hamowanie i zmiana kierunku. Słuchajcie, jeżeli dojdzie do sytuacji, kiedy nagle musicie wejść na boisko, to polecałbym Wam wykonanie pierwszych czterech ćwiczeń, które pokazaliśmy przed chwilą. W każdej możliwej sytuacji, czyli jeżeli piłka wyjdzie na aut, jeżeli bramkarz będzie wybijał piątkę, jeżeli będzie jakiś rzut wolny, zatrzymajcie się na chwilę i wykonajcie te cztery ćwiczenia. To Wam pomoże dobrze się przygotować do dalszej części meczu.
Rafał, wielkie dzięki za obszerne wyjaśnienie tematu i trening.
Dzięki Dominik, cześć wszystkim.
A z Wami widzimy się w następną środę o 17:00. Do zobaczenia.